Znajdujemy się na wystawie Sztuka Ludowa Podlasia w sekcji prezentującej tkaniny dekoracyjne znajdujące się w zbiorach naszego muzeum. Jeśli chodzi o Podlasie, tkactwo rozwijało się tutaj szczególnie dobrze, co owocowało olbrzymim bogactwem form i różnorodnymi technikami wykorzystywanymi przez tkaczki. Mało który region w Polsce może pochwalić się takim zróżnicowaniem technik jak właśnie Podlasie. Nasza wystawa prezentuje tkaniny dekoracyjne, ale należy pamiętać o tym, że tkano również na użytek własny, na potrzeby gospodarstwa domowego. Jeśli chodzi o to tkactwo, praktycznie w każdej chałupie można było znaleźć zestaw narzędzi służących do obróbki włókna. Na naszych terenach tkactwo na użytek domowy przetrwało bardzo długo, bo aż do lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku. Nasza wystawa prezentuje różnorodne techniki. Możemy zobaczyć sejpak wykonywany na bawełnianej osnowie przy udziale wełnianego wątku. Za nami znajdują się radziuszki, tkanina, której niezwykle bogaty wzór powstaje poprzez umiejętne nawleczenie i nawleczenie osnów i odpowiednie podnoszenie i opuszczanie pedałów krosna. Kolejną tkaniną jest dobrze znany wszystkim pasiak z elementami kilimu. Po przeciwnej stronie naszej wystawy możemy zobaczyć tkaniny dwuosnowowe, które w tym momencie najsilniej kojarzone są z naszym regionem.
Nasze spotkanie dzisiaj skupi się jednak na nieco zapomnianej i pominiętej technice tkackiej, a mianowicie na technice wykonywania krajek. Krajka, sokólska tkanina ludowa. Czym jest? Jest to tkany pas o długości zazwyczaj około dwóch metrów, wykonany z wełny samodziałowej, dwuskrętnej, posiadającym charakterystyczne wzory geometryczne. Jeśli chodzi o krajkę, na naszych terenach e, jej funkcja była ściśle użytkowa. U naszych sąsiadów na Litwie krajki pełniły funkcję magiczną. Umieszczane na nich znaki pełniły rolę zaklęć. Na Podlasiu krajki pełniły ważną funkcję w obrzędowości dorocznej i rodzinnej. Jeśli chodzi o miejsce krajek w badaniach etnograficznych, etnografowie niestety nigdy nie poświęcali im zbytniej uwagi. Funkcja obrzędowa krajki oraz stricte użytkowa zaczęły zanikać zaraz po drugiej wojnie światowej. Temat krajki w badaniach etnograficznych powrócił nagle kilka lat temu. Dokonały tego dwie badaczki zafascynowane krajką, jej wzornictwem oraz sposobem tkania. Z relacji udało się odtworzyć, do czego krajki były używane, a na podstawie zapisków etnograficznych do, wykonywanych na przestrzeni lat udało się odtworzyć sposób ich tkania. Efekty pracy naszych badaczek dostępne są w publikacji, do której lektury serdecznie zapraszamy. Krajki wykonywane były z przędzy samodziałowej, dwu- i trzyskrętnej. Bardzo często na tło wykorzystywano przędzę dwuskrętną, A sam wzór tworzyły nici trójskrętne, dzięki czemu był on lepiej widoczny. Jeśli chodzi o kolorystykę, dominowały kontrastowe połączenia kolorów, które uzyskiwano poprzez farbowanie przędzy w barwnikach dostępnych na rynku. Barwniki te posiadały bardzo intensywne kolory i mieszkańcy wsi bardzo szybko przyjęli nową modę i zaczęli używać intensywnych barw. Jeśli chodzi o technikę tkacką, krajki wykonywane były w technice tkania na nodze. Na przyrządzie służącym do przygotowania przędzy do farbowania, czyli talce, tworzono nieprzerwany rząd osnów. O szerokości decydował wzór, który chcieliśmy uzyskać. Następnie na tak przygotowanej osnowie tworzono krzyż tkacki. Zabezpieczano go dwoma patyczkami. Następnie na górnym rzędzie osnów tworzono lniane nicielnice. W ten sposób powstawał nam najprostszy rodzaj krosienka nicielnicowego. Przy przygotowaniu osnowy dbano o to, aby jedna nić wzoru kryta była przez dwie nici tła. Jeśli chodzi o sposób komponowania krajki, był on niezwykle prosty. Część centralną zajmował wzór o motywie geometrycznym.
Na wzór składało się zazwyczaj dziewięć, trzynaście, siedemnaście, a zdecydowanie rzadziej dwadzieścia jeden lub dwadzieścia pięć nici osnowy. Brzegi krajki komponowane były bardzo prosto. Zazwyczaj były to proste pasy o kolorach odpowiadających wzorowi. Na zakończeniu krajki i jej początku znajdowało się siemię, które naszą krajkę wzmacniało. Zakończenie krajki nie było związywane. Nici osnowy ucinano i zostawiało no luźno. Jeśli chodzi o motywy pojawiające się w polu centralnym krajki, najbardziej popularne i charakterystyczne były motywy rombów, krzyży, jodełek, a także raczków. Porównując krajki sokólskie z krajkami litewskimi czy też białoruskimi, możemy zauważyć podobieństwo motywów, jednak nasze krajki posiadają zdecydowanie uboższą formę. Jeśli chodzi o funkcję krajki, jej najbardziej podstawową funkcją było przepasywanie części odzieży. Latem. Latem przepasano koszulę, zimą natomiast przepasano kożuchy. Krajki pełniły ważną rolę w obrzędowości weselnej. Młoda panna, szykując się do ślubu, musiała przygotować nawet kilkanaście pasów, które służyły jako dary dla gości weselnych, w szczególności swatów i drużbów. Krajki nie zawsze musiały być efektem pracy panny młodej. Bardzo często w tkaniu pomagały jej druhny albo też zaprzyjaźniona tkaczka.
Jeśli chodzi o pomoc przy tkaniu krajek, wykonywanie krajek, opłaty nie pobierano nigdy. Uważano to za przysługę. Podczas wesela krajką obwiązywano korowaj, czyli specjalne pieczywo obrzędowe. Drużba podczas pierwszego tańca przepasywał się w poprzek krajką. Krajki wykorzystywane były również w momencie chrztu. Kuma, czyli matka chrzestna, musiała obdarować swojego chrześniaka krajką. Służyła ona do obwiązywania dziecka leżącego w pieluszkach i powijaku. Bardzo długo wierzono, że obwiązywanie krajką uchroni dziecko przed krzywicą. E, zapomnianym zwyczajem, który pojawiał się tylko i wyłącznie na pograniczu polsko-litewsko-białoruskim, było obdarowywanie księdza chodzącego po kolędzie krajką. Zebrane krajki były następnie zszywane w formę dekoracyjnego dywanu. W całej Polsce zachowały się jedynie cztery dywany krajkowe, z czego dwa pochodzą z Sokólszczyzny. Do czasów nam współczesnych w gminie Korycin, Janów oraz Dąbrowa Białostocka krajki wykorzystywane są przy święceniu plonów.
Wiązankę złożoną z ziół, warzyw i zbóż okręca się krajką i w ten sposób przygotowuje do święcenia. W latach sześćdziesiątych krajkami zainteresowała się Cepelia. Zaczęto produkować je wówczas na wsiach na masową skalę, przerabiając domowe warsztaty tkackie na potrzeby tkania krajek. Niestety zanik- moda na krajki zanikła w latach osiemdziesiątych. Na dzisiejszych warsztatach spróbujemy techniki tkania na bartku. Bartko tkackie jest rodzajem najprostszego krosna. Co ciekawe, na naszych terenach, na Podlasiu, bartko tkackie nie występowało. Jednak u naszych północnych i wschodnich sąsiadów bartko wykorzystywane było na porządku dziennym. Technika tkania na bartku jest bardzo prosta. Urządzenie tworzy nam rząd nieruchomych i ruchomych osnów. Serdecznie zapraszamy do spróbowania stworzenia swojego bartka w domu. Można je wykonać przy pomocy patyczków do lodów bądź wyciąć z grubego kartonu. Jeśli chodzi o sposób nawlekania bartka i komponowania wzorów, możliwości są bardzo szerokie. Wszystko zależy od naszego pomysłu i sposobu nawlekania. Na dzisiejsze warsztaty zaproponowalibyśmy najprostszy sposób nawlekania. Dzięki niemu poznamy sposoby, sposób działania oraz mechanizm działania bartka.
Będziemy potrzebowali jedenastu nici ciemnych oraz dziesięciu nici jasnych. Długość jest dowolna. W nieruchome dziureczki przetykamy nici ciemne, natomiast w pionowe szczeliny wkładamy nici białe. Końcówkę związujemy i nasze bartko gotowe jest do tkania. Jeden z końców przygotowanej przez nas osnowy przywiązujemy do nieruchomego obiektu. Może to być noga od stołu, klamka. Drugi koniec przywiązujemy do samego siebie. Napinamy mocno przygotowaną osnowę i rozpoczynamy tkanie. Początkowo podnosimy bartko do góry. Osnowy ciemne i jasne rozdzielają nam się, tworząc przesmyk. W przesmyk wkładamy przygotowany wcześniej wątek. Zamieniamy kolejnością osnowy ciemne z jasnymi poprzez opuszczenie bartka tkackiego w dół. W powstały przesmyk wkładamy dłoń i dociskamy wątek. W tym momencie w górze mamy wszystkie jasne osnowy, a na dole są ciemne. W powstały przesmyk wkładamy wątek i zamieniamy po raz kolejny osnowy kolejnością.
Na górze mamy osnowy ciemne, na dole jasne. Po raz kolejny w powstały w przesmyk wkładamy wątek, dobijamy i w tym momencie na naszej krajce możemy zobaczyć charakterystyczny wzór. Czynność powtarzamy na całej długości osnowy. Bardzo ważne jest to, aby pamiętać o odpowiednim dobijaniu wątku. Splot płótna nie powinien być widoczny. Powinniśmy też uważać na brzegi naszej krajki. Wątek powinien być naprężany tak, by krajka na całej długości pozostawała równa.